Dzień dobry, można u pana kupić na nie wiem co?
Witam! Co panu podać?
To jest kurczę napad! Dawaj mi tu wszystkie pieniądze, bo jak nie, to zabiorę ci wszystkie zabawki.
Proszę pana, ale ja nie mam pieniędzy. Mogę oferować panu zabawki albo tą bombkę.
A kurczę, na po co mi ta bombka? Jak jest te kurde pieniądze? Poczeka pan? Halo, mamo? No nie przeszkadzaj mi, jak robię kolejny napad, no. Odzwoń, odzwoń.
Oddam panu wszystkie moje pieniądze, oddam panu to dziesięć złotych, ale niech się pan ode mnie odczepi w końcu, dobrze?
Panie, ale ja za dziesięć złotych nie kupię Ferrari, ja mam swoje do naprawy.
Panie, nie obchodzi mnie, czy pan bierze to dziesięć złotych, czy nie, i czy pan ma swoje do naprawy, czy nie, ale ja dzwonię na policję i proszę mi stąd wychodzić, dobrze?
Do, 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 przepraszam, przepraszam. Do widzenia.
Tak kończę tygodnie w kraju.